Witajcie, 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 witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero i witam was Star Wars Bounty Hunter. Zapraszam was na mojego YouTube'a, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście oglądajcie. No i chcę was przeprosić za to, że ten Bounty Hunter jest tak wrzucany tak rzadko, ale no nie wszystko mi się udaje tak pogodzić, ale mam nadzieję, że wybaczycie mi to. Wybaczycie mi to. Więc bez zbędnego gadania lecimy dalej.
Good shooting. For a second there, I thought you were gonna blast me.
Don't worry, you're still more useful to me alive.
Thanks a lot. Isn't it about time you tell me what or who it is you're after?
Sebolto has a death stick factory, probably underground. I need a way inside.
I saw guards taking Bendix through a hidden passage in his throne room. It might be the way in.
We'll head up to the palace the same way you came down.
Why don't you give me the sniper rifle so I can return the favor?
Be careful with that.
Trust me.
Right.
<laughs> Dobra, lecimy. Teraz Zan nam będzie pomagać, tak? Szkoda, że w ataku klonów zginęła. Wow. To są pobratymcy Sebulby? A, to są pobratymcy Sebulby. Gdzie macie Sebulbę? Ja się pytam. <laughs> Dobra. Tisatatunta, da sabatata titata, papara papapa. Dobra, na górę. Bez śmieszków. Trzeba się skupić. Bo tutaj mam krzyżowy ogień. Dobra. Jakieś domki. Ciu, ciu, ciu. Powiem tak, kurde, wow. Powiem tak. Graficznie naprawdę zrobili fajnie, zremasterowali. Mm. Kurde, Jedi Academy by tak mogli zrobić, nie? Czy w ogóle jakąś taką fajną grę by mogli zrobić z Gwiezdnych Wojen? Nie wiem, jakąś strategię, coś podobne do Empire at War. Hmm, załóżmy. Tak jak Outlast. Też, też mi się ogólnie... Dużo ludziom się nie podobało, mi się podobał.
Jedynie co to było tylko to błędem, że Microsoft coś tam odwalił, że przez dobry miesiąc nie mogłem uruchomić gry. Ale tak to. Tak to było git. Dobra, fabuła, no jak to w Gwiezdnych Wojnach, no wiadomo, nie? Prosta i tyle. No ale mo mówię, mogliby zrobić coś jak Star Wars Empire at War, coś jak e, Bounty Hunter, jakąś nową grę. Że na przykład, nie wiem, tak miało być Star Wars trzynaście trzynaście, nie? Coś takiego zrobić, coś podobie, że załóżmy, tworzymy, na, załóżmy jakąś postać i jesteśmy łowcą nagród. Wiadomo, że te gry nie muszą być jakieś długie. Mogłoby być na dwadzieścia godzin i tyle, tak? Dobra, no ja myślę, że stąd muszę skoczyć tam.
I can't stay here unless you find me.
Ło! Ło, ledwo, ledwo, pany. Papa.
There's a control panel for the lift up at the top of that cliff wall. I can't climb up there. Why don't you find the controls for the lift?
Dobra, padł. Chyba go Zan zabiła. Załatwiła go. Dobra, to ja tu muszę. Nie lubię w tej grze właśnie tych momentów mm, takich właśnie używania tego jetpacka. Że czasem może źle skończyć. <laughs> Jakimś upadkiem. Wow. Cyk. To cyk.
Nie ma na górę. Czyli po prostu w tej misji będziemy się wspinać na górę. Po tej skale, coś mi się wydaje. Wow! O kurde, trzeba było tędy przejść. Okej. Ale do nich strzela. Dobrze, chociaż w tej misji mam pomoc. Przyda się. Dobra, lecimy dalej. Tu, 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 tu. Tu, tu. Wow. Ta rakieta tam nie doleciała, nie?
How am I supposed to get over there?
O, ho, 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 ho. Przez tamtego, co do mnie strzelił, nie? <laughs> Spadłem. Aj, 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 aj. A nie, w ogóle spadam z tego. Mhm. Teraz muszę to rozgryźć. Żeby kolejny raz nie spaść. <laughs> Bo tu w tej grze jest tylko jeden problem, że nie można sobie zapisać, jak się chce. A, złapałem się. W ostatniej chwili się złapałem. No to pięknie. Wyszło bardzo ładnie. Myślałem, że wyjdzie gorzej. O, patrz ta. No okej, czyli ja będę musiał pewnie tą platformę tam jej przesunąć. No lecisz, Zan. Pakujesz? Nie wiem, czy to samo. Dobra. Kamera by się zmieniła. Pyk. Wow, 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 wow. Sporo ich tu. A tam już ciśnie.
I'll hold them off over here.
Wiecie? <laughs> Fajnie podskoczyli. Wow. Aaaa! Padł. Dobra, dobra, bo tą zabawą. Aha. Coś tam potężnego stoi. Mówiłem, jeden strzał i po mnie. Okej.
Au, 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 au! Nie kło! Dobra. Piu, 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 piu. A. Dobra, to na górę. Dobra, jesteśmy tak jakby w tym pałacu, nie? No trochę wygląda mi to na pałac. Wow. A ja muszę tam na dół zejść.
Nie.
Where's Sebolto's throne room?
The highest building. You can't miss it. I'll show you.
No, I'll go alone from here. Give me the sniper rifle. Get back to the ship and stay put.
I'm not leaving until I collect my reward.
You'll do as you're told.
That's what you'd like.
Dobra. Kontynuujemy dalej przygodę już sami. Dobra. Taka cisza i spokój. O, rakieta! Widzieliście to? Widzieliście to? Jak to ominąłem pięknie?
To jest właśnie bez sensu, nie? Że ja nie mogę...
Miska una taka to magasi, to morishane na solo, Gigi no tano chona una punko.
Ichuta, Gina Kojokto, Makili, Topakesi Chica.
Tika to bokra to Jango Fett.
Jango Fett, Chikili Makusa.
Jango Fett. Ja go biłem i... Hmm. Wow, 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 wow. I skopniaka. A, on tam uciekł. Aha. Czyli to nie będzie takie proste. A, on po prostu mi uciekł, tak? <laughs> Okej.
That'll be a sour batch.
No okej. To w tym odcinku <laughs> będzie wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w następnych odcinkach, w następnych seriach, więc trzymajcie się i niech moc będzie z wami. Siemanko, hej, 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 hej.